Nasz sztandar zespołu szkoł techniczno-informatycznych. Nasz sztandar zespołu szkoł techniczno-informatycznych. Ojczyźnie mojej, Rzeczpospolitej Polskiej. Ojczyźnie mojej, Rzeczpospolitej Polskiej. Rodzicom, nauczycielom oraz moim kolegom. Rodzicom, nauczycielom oraz moim kolegom. Przyrzekam uroczyście. Przyrzekam uroczyście. Uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie. Uczciwie spełniać. Szanować własność szkoły oraz pracę innych ludzi. ludzi. Wyrabiać w sobie silną wolę, koleżeńskość, uczynność. uczynność, odwagę i prawdę